Mamy taką stronę jak steamdb albo steamcharts, obojętnie, e, która pokazuje, ile aktualnie osób gra, e, jaki był peak, czyli najwięcej osób ile grało i tak dalej, i tak dalej. Po prostu statystyki z danych gier na Steamie. No i mamy MultiVersus, MultiVersus, które z tego co wiem przebiło wszystkie bijatyki dotychczasowych lat. Mówimy tutaj o Steamie. Aktualnie MultiVersus jest od dwóch dni w całkowicie open becie. Wcześniej były jakieś tam bety z kodem albo alfa testy i tak dalej. No i e, ostatni all-time peak, czyli największa liczba graczy w jednym momencie, to było prawie sto czterdzieści pięć tysięcy osób dla MultiVersus. E, aktualnie, kiedy to jakby streamujemy, teraz nagrywamy, jest ponad dziewięćdziesiąt tysięcy osób online. E, to jest kosmiczny wynik. Wiadomo, e, gra darmowa, e, bardzo znane postacie, coś nowego, to wszyscy testują. E, a dla porównania możemy sobie zobaczyć Tekkena siedem i inne bijatyki. E, aktualnie Tekken siedem, mm, Tekken siedem to jest najbardziej grana i najbardziej jakby popularna online'owo bijatyka, jaka istnieje. Cały czas, e, oprócz oczywiście tam MultiVersus, tak mówię tutaj o, o tych najbardziej znanych typu Street Fighter i tak dalej, i tak dalej. E, na Steamie jest aktualnie pięć tysięcy graczy ponad. E, mniej więcej jest to zazwyczaj pięć sześć tysięcy, coś takiego, więc to jak na bijatykę, t-, która ma tyle lat, jest bardzo, bardzo dużo. E, a jaki był peak tutaj? Tu są chyba charts. All time peak Tekken w swoim prime pięć lat temu miał dwadzieścia tysięcy niecałe osób. Teraz mniej więcej jest pięć sześć tysięcy osób cały czas grających. I to był, to był mega dobry wynik. dwadzieścia tysięcy osób naraz grało na premierę w Tekkena. Panda Elo, dzięki wielkie za followka, więc możecie sobie zobaczyć porównanie. E, to są tylko dane ze Steama oczywiście, nie mówimy tutaj o konsolach. Macie Street Fightera pięć, bardzo popularna gra, która ma crossplay, Tekken tego nie ma. E, gra mniej więcej dwa i pół tysiąca osób w tą grę aktualnie na Steamie, więc no nie jest jakoś mega dużo. Niecałe piętnaście tysięcy, więc mniej od Tekkena w swoim piku siedem lat temu, jak gra miała swoją premierę. E, co jeszcze można? E, Mortal, Mortal Kombat jedenaście, zobaczmy jak tam. O, mniej więcej jak Street Fighter, około dwóch tysięcy graczy standardowo, trzydzieści pięć tysięcy w piku, okej, trzydzieści pięć tysięcy w piku trzy lata temu, e, także sporo, e, bardzo dużo, no ale wiecie, w porównaniu do MultiVersus, no to to jest nic. E, I taki, mm, Taki można powiedzieć największy konkurent, bo z, z tej samej rangi jakby gra Brawlhalla, czyli też taki darmowy e, platform fighter, czyli taka e, bijatyka platformowa ala właśnie Multiversus, ala e, Super Smash Bros. trzydzieści pięć tysięcy nie, nie w piku siedemnaście miesięcy temu. Średnia graczy z ostatnich dwudziestu czterech godzin, no to powiedzmy niecałe siedemnaście tysięcy, aktualnie gra ponad osiem. No więc Multiversus bije na głowę aktualnie wszystkie bijatyki, jakie były i jakie są. To są statystyki ze Steama na ten moment. Mm. Ale no myślę, że warto to wspomnieć, nie? Myślę, że warto wspomnieć. Zobaczymy za, nie wiem, miesiąc, za dwa, jaki będzie, jaka będzie stała liczba graczy, tak jak po latach, ile tam, od dwa tysiące siedemnastego mamy Tekkena, tak? I aktualnie Tekken jest najbardziej grany, nie licząc tych Brawlhalli i Multiversus, no ale to troszeczkę innego rodzaju są bijatyki, że tak powiem, no bo wiadomo, o co chodzi, takie platformowe bijatyki. Tekken jest najbardziej grany, no to mniej więcej pięć sześć tysięcy graczy ma, ma aktualnie dziennie, co jest bardzo dobrym wynikiem, bo na przykład rok temu było to już trzy cztery tysiące, czy dwa lata temu. Więc mimo tego, że tyle lat ma gra, to jeszcze średnia graczy taka stała, utrzymująca się, podskoczyła. To takie dla Was porównanie, jakby ktoś chciał informacyjnie wiedzieć, jak aktualnie po paru dniach w Open Becie trzyma się Multiversus. Już wykręca dobre wyniki. To tylko spo, spoko prognozuje według mnie na przyszłość, gdzie właśnie będzie Project L, chociażby gigantyczna gra od Riot Games i myślę, że tam będą jeszcze większe rekordy, kilkukrotnie większe rekordy, bo jak wiemy Riot Games, LoL i tak dalej to są kosmiczne, kosmiczna, kosmiczna baza danych, gigantyczna firma i tego typu rzeczy. Gofer, dzięki wielkie za followa, thank you, dzięki wielkie.